No dobra, następna misja, tak? Pyk, pyk, pyk. O, ha, kto tak stęka? To tutaj się wychodzi? Tędy, exitem. Okej.
Czekaj, się uleczę.
O, jak on już stoi. No gdzie strzelasz, babo, kuźwa, baby są tępe, no wali przez zamknięte drzwi.
Uleczyłeś się?
Co? Tak, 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 nie.
Uleczyłeś się? No właśnie.
No dobra, ale to zrobię to w międzyczasie, zjem sobie. Jak trzeba trzymać. Dobra, teraz mogę wziąć apteczkę. Okay, let's go. Jak cieka. A masz. Okej, okej. Wow. Paliłem ci tyły.
Dobrze, że tu nie ma Friendly Fire, bo oni by nie przeżyli. Damianek zabija smoker.
Nieźle. To co, na dół? Wow.
Tu ile ich jest? U góry.
No wiem. U góry?
No.
Gdzie?
Weź rurobombę.
A tutaj? Kuźwa, gdzieś ty poszedł. O, żyga! O, kuźwa, boomer na mnie się zżygał. Pomóż, nie widzę boomera. Jaki paskud. Jak zielono mi. Wo, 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 wo. Jejku.
Uwaga, bije mnie.
Dzięki. <laughs> Jestem otoczony. Idę stamtąd. Wybuchło?
Mhm, tylko nie wiem, czy w kogoś trafiło.
No i co, którędy trzeba iść?
Nie wiem, ale idę na górę.
Okej.
Jakie tu jest wejście?
Will take us to Mercy.
Ale wejście.
Czuję się źle.
Kurwa, jak się wystraszyłem. Ja pierdolę.
<laughs> To ja, dobra.
Tam nic nie ma?
Nie. I tu, stary, można wchodzić i schodzić. Wziąłem rurobombę.
Ja też chcę.
Nie ma.
Ja też wziąłem.
Dobra, zjeżdżam na dół. Yeah! Wow. Weź karabin szturmowy. Au. Strzelba.
I'll try this rifle.
Rifla snajpera nie chcę rifla. Strzelbę automatyczną? Jakaś inna strzelba.
Ja biorę. Biegłem gdzieś na górę.
Nie wiem, czy ty wiesz, co robisz. Pewnie nie wiesz. Wow, wow, wow. Kto we mnie strzelił? Ty.
Ja bo tam widziałem wroga.
Nice shot. Wow. Po nogach. Pięknie. Wow, ale się rozleciał boomer. Śmierdziuch. Boomer śmierdziuch. Wow, jaka małpa. Ej, dostałem. Nie, dobra. To w tą stronę trzeba.
Uwaga, rzucam. Fire in the hole. Popatrz, co to będzie. To słabo. Nawet nie wiem. O kuźwa, jakiś wielki goryl.
Gdzie on jest?
Tu bije tych przyjaciół. Dostał w plecy ode mnie. Jak przyszedł?
Ej, bo tu jest bomba do wzięcia w tym.
Big
W pociągu, a ja mam koktajl i nie mogę jej podnieść. W samym końcu.
Bomba, bomba, bomba. Wziąłem.
Bomber wymuch na ciebie.
I rzucić bombę w nich?
Ja czekaj, ja rzucę koktajlem.
Ja rzuciłem bombę. Jak płoną. Jeszcze bombą poprawimy. Dwóch. Ekstra. Reloading. Wow, jak tu się jara. No i teraz nie wyjdziemy stąd.
Mhm.
Dobra. Okej, okej. Smoker.
Porwał mnie snoker.
Bo tu jest jeszcze taki tryb chyba, że ten. Że jak umrzesz, to się stajesz zombiem, nie?
Nie.
Jest to chyba przetrwanie czy coś takiego. Tak mi się coś kojarzy właśnie.
To jest amunicja?
Gdzie my są? To na górę? Nie chodzimy w kółko?
Nie no, tutaj to już byliśmy, ale ja tu ciągle kogoś słyszę.
Też słyszę właśnie cały czas. Jakieś tam okrzyki, grzygi. Czekaj, my stąd przyszli, tak? Nie. Nie, gdzie my? To powinniśmy iść ten. O, boomer. O kuźwa, łeb dostał, super. Jeszcze jakiś skoczek. O! Francis mnie ocalił.
Brawo, Francis.
Dobra, może ci koledzy coś wiedzą, kuźwa. Jak mi dał środki przeciwbólowe? Give blood. No dobra.
Tu jest gdzieś ten jakiś przyciągający.
Co ty wiesz? Ty no, może mamy iść na dół? Nie.
Tu.
O.
Bieganie w sam środek nie jest dobrym pomysłem.
Zdecydowanie. Ej!
Co?
No mnie zaczepiła mnie jakaś lapirynda. Nie umiesz, nie wiem, zagadać czy coś. Headshot. A bam, bam, bam. Zabezpiecz broń. Przeładowuję. Mam wszystkie komendy mi się. Jak tu leżę sobie? Wow, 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 Wow.
Zrobiłem boomera jakoś.
Super.
Przypadkiem.
Wow.
Ciągle ciebie walę, bo mi latasz przed twarzą. Wiem, że sam się boisz, ale...
Nie czuję się przez ciebie walony. <laughs> No ale... Gdzie żeście poszli? Tu jest otwarte. Tu śmierdzi. Uduszę się, kaszlę od dymu. Biorę tabletki. Wow, ale tu jest spokój. Idziecie tu za mną? Ej, tu coś płacze.
Nie.
Stary, tu czuję, że tu będzie ciężko.
Ja biegam z Zoejem.
Ej, ja idę mega na górę. Wow. O. O kuźwa, wicz, przestraszyłem wiedźmę. Łowcę czarownic odblokowałem na Steamie, dostałem taki mega. O, mołotowy, ale dużo ich. Nie mogę wziąć. Mogę wziąć jeden. Ej, Rafał, tu chodź, tu będzie impreza. Tu muszę przełączyć przycisk drzwi. Jak wszyscy mówią, to tam mołotowy są. Wow, światło. Nadchodzą.
Skąd?
Z nieba. Dobra, gdzie mam mołotowa, ale... Ale czy my przetrwamy to? Ajajaj, weź mołotowa. Jak tu? Jakiś boomer. Znowu nic nie widzę. Drzwi trzeba zamykać. Tu boomera przyciąga. Boomer zwymiotował, jak zwykle. Wow, motherfucker. Ej, zaraz umrę. Tu mnie jakiś ciągnie jęzorem. Ej, ratunku!
Odpaliłem je.
Apteczkę muszę zjeść. Leczę swoje rany. Poczekajcie.
Jakie tu działko było? Czemu my z niego nie korzystaliśmy?
Co ty gadasz?
Łone.
Mega działo?
No.
Mega działo? O ja, rzeczywiście. Znowu niewykorzystane, no dobra.
Dobra, czekaj, ja muszę sobie uleczyć rany.
Nie ma apteczek, już zjedliście wszystkie. Jak to, że tam ciągnie go? Jak go ciągnie? Jakie kółka chodzą? Jak się do tego podłączyć? Pewnie E.
Ogólnie ta gra jakoś, ona niby jest naprawdę fajnie zrobiona i fajnie pomyślana, ale żadnych emocji jakichś takich nie niesie.
No nie, nie ma, nie ma, nie ma, żebyś wiedział, że tak. Ona jest tak po prostu taki. O, boomer.
No przyjdę kuźwa na pałę i natrafiam na jakiegoś...
Boomer wybuchł na mnie. Ekstra. Jaka masakra.
Ej, nie ma tu gdzieś tego? O, są apteczki, apteczki, apteczki.
Hej, leczy mnie.
A mnie kto leczy?
Wait up, this'll only take a...
Coś tu... <laughs> Słyszę jakiegoś umarlaka. Fu, ty.
Jak mnie uleczyła.
To git.
Dobra.
Nie, nie chcę karabinu myśliwskiego, wolę strzelbę.
O, snajperka, ale fajnie, będę snajperem.
Dobra, tędy pewnie, zielone światełko, nie? Wow, wow, wow.
Jak coś jestem snajperem, jakbyście potrzebowali.
Tu jest wyjście, a ty snajperem nie będziesz dobrym. Wyskakujemy przez okno? Czy tu idziemy?
A jak się strzela? Jak się robi zoom?
Rolką. Naciskasz rolkę. Jak helikopter przeleciał. No i co, koleś? Nie, spróbuję tędy.
No rozwaliłem boomera snajperką.
O. Słyszę coś, ale nie widzę. Francis, tutaj chyba po schodach. Tu jeszcze jest jakieś coś. Jakieś pomieszczenie. Na dół jest zejście, kulturalne zejście. Drzwi. Wow!
Pierdolnąłem tu mołotowa, bo mnie wystraszyli.
Uwaga, ja też tam rzuciłem. Żeby trochę ich tu. No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ty się cofnąłeś?
Nie, jestem na dole. Poszedłem główną drogą. Ocaliłem Francisa. Jak kaszlem od dymu, to jest bardzo mega realistyczne, człowieku, jak jest dym, to się wszyscy duszą. Wiedziałeś o tym? Jak jesteś na dole? Mogę wziąć drugi pistolet, nie chcę. Wow. Co to było? Thanks. Okej, jesteśmy na dworze, oni tu są.
Ja jestem mega snajperem, przypominam.
Mówiłem ci, że to nie będzie dobry pomysł, co ty robisz.
Jak to nie jak? Likwiduję wrogów po kolei.
Chyba, że jesteś takim snajperem. <laughs> Ej, co mnie ciągnie? Jęzor mnie ciągnie. O Jezus!
Gdzie?
Pomóżcie mi. Dobrze, Francis mi tu zawsze pomaga dzielnie. Taki długi z jęzorem i mnie tak wciągał. O, idę uratować Francisa.
Jakieś duże coś biegnie.
Gdzie? O kuźwa. Jezus. To jest tank, czołg. <laughs> Jęzor mnie ściągnie znowu. Ja to mam pecha do tego jęzora. 10 HP, ej, masz apteczkę?
Nie.
No co ty? Zoe? Halo? Jak się tu komenduje? O, czekaj. Przodem prędzej dobra robota. Nie no. <laughs>
Cover me.
Jak wydałem komendę. Śmiech. Mam komendę szyder. Ratunku! Nikt mi nie chce pomóc. Tak, wiem to. A i dobra, to ja się nie wysuwam na prowadzenie. Chodźcie, prowadźcie tutaj.
Snajperką naprawdę wystarczy trafić. Cała zabawa.
Ja, ty mi powinieneś teraz ty. Ej, bo to jest chyba ostatnia lokacja. Tylko że ja muszę coś zjeść.
Uważaj, w niektórych alarmach włącza się alarm. Hihi. Działa.
Wait up, I'm healing.
Też chciałem to zrobić.
Się leczę. Ja już jestem w pokoju do odzyskiwania życia. Taki szyk. O, Zoe nawet jest. Wow.
<laughs> Wszyscy do domku. Ej, wszyscy lecą do domku, ja sobie stoję z boku i patrzę, obserwuję.
Tak, a ja tylko się morduję tu z nimi.
O, unieruchomiono mnie. Pomóżcie mi szybciej, pomóżcie mi, pomocy! <laughs>
<laughs> Czekaj, poczekaj, kolego.
Hunter powala Damianek.
Ty leżysz, jak leży w tym trawniku.
Ej, no pomóż mi, bo już jestem na wykończeniu.
Jak uratowałem mojego kolegę. Powinieneś mi dać milion.
Totalnie umarłem.
Dobra, chodź. Tu jest zapis. Sucks. Weź sobie apteczkę i sobie zjedz. Chodźcie tu.
No czekaj, bo ja to nie wiem, co tu się podnosi, a co nie.
Zamknij drzwi za sobą.
Czekaj.
Jak udało się na ratunek.
Cover me.
Hurra! I co, jak jestem? Ogólna robota.
Ło.
Obrona.
No, ale naciosałem wrogów snajperką.
Jak jestem taki kuźwa?
Pogromca tanków.
Jak tak przecież nie rozwaliłeś żadnego czołgu. Nie, pewnie teraz będzie... O, widzisz, jestem łowcą witch. Popatrz, jak jestem mega. Wszystkie czarownice są moje.